Hej, cześć, witajcie moi widzowie w nowej serii. Jak widzicie po samym tytule, będzie to kariera miodowymi latami, tak jest, mój ulubiony serial komediowy. No i cóż, i możecie domyślić się, o co chodzi. Robimy drużynę w czwartej lidze angielskiej z samych postaci z miodowych lat. No i tutaj wam przedstawię wszystkie postacie. Karol Krawczyk, czyli główna osoba w miodowych latach. Bardzo chyba dobrze znany, jeśli oglądaliście Miodowe Lata, jeśli nie, to obejrzyjcie, patrzcie. To są jego statystyki, ma 46 overalla, każdemu robiłem po 18-17 lat, czyli 98 rocznik, zależnie tylko od miesięcy. I co jeszcze mogę powiedzieć? Powiedzieć mogę, że wzrost starałem się robić taki, jak mogłem. Wygląd też starałem się robić taki, żeby był podobny, akurat Karol Krawczyk za bardzo mi nie wyszedł. Słuchajcie, mam nadzieję, że na rozpoczęcie serii zostawicie mnóstwo łapek w górę, zostawicie subskrypcję oraz jakiś ciekawy, kreatywny komentarz, bo tutaj wy też będziecie mieli udział w tej otóż to serii. Także tak, jeśli chodzi o umiejętności, również starałem się robić takie, żeby właśnie odwzorowywać trochę na zawod, na trochę z miodowych lat. Wiem, że to nigdy tak idealnie nie będzie. Także Janek, niechcący go, w sumie go tak nazwałem, bo kolega z pracy Karola, grający w FC Albatros, czyli Janek, no tak on właśnie wygląda. Grał przez Braciaka czy Jen, zapomniałem totalnie, jak się nazywał ten aktor, no ale powinny wam się wyświetlać zdjęcia, jak ogólnie wyglądały te postacie. Doktor Zawisza sam się przyznał, że grał w FC Ambulans, dlatego ten overall nie jest aż taki niski jak przy osobach, które w ogóle nie grały w piłkę nożną. Jeszcze mówię tutaj, że kobiet nie będzie. Gra na środku obrony, także tak jego statystyki wyglądają i tyle. Roman Kurski, on ma aż 65 overalla, zrobiony jest tak, dlatego że po prostu dałem mu siłę, agresję na wysokość, bo to był sąsiad, który był po prostu wcześniej w więzieniu, no był równym gościem ogólnie, ale lubił wpierdzielić, prawda? Był takim trochę lujem. Dobra, dalej, Stefan Ślączek, o nim była mowa w jednym z odcinków, gdzie chyba menadżer, tak się nazywał ten odcinek, i Norek mówił, że był bardzo słaby, dlatego jakiś super statystyk nie ma, ale grał w FC Albatrosie, czyli w drużynie, która istniała w miodowych latach, czyli drużyna, gdzie kapitanem był Karol Krawczyk i tutaj w tej serii też kapitanem będzie Karol Krawczyk. Poldek Misiak to był kolega z pracy Karola. On tam coś tam umie, widzicie, nie ma aż takich <laughs> złych statystyk jak u poprzedników. Inspektor Kopek również był w serialu, był to inspektor po prostu i on nie grał w piłkę.
Także dalej Stasiu. Stasiu był tak naprawdę trochę rodziną Karola Krawczyka, bo ożenił się,
July 16th, everybody come out to the show tonight at 8x10 FM Oil.
dobrze powiedziałem, bo zawsze mam z tym problem, wyszedł za mąż czy ożenił.
It's going to be a blast.
On ożenił się z siostrą Aliny, czyli żony Karola.
Blast from the past and the future. It's going to be Acoustic, Complex, and myself, E-Double, and my band, Young English.
I po prostu grał też w FC Albatrosie. Czym on ma aż 20 lat? Coś mi nie wyszło, że on ma 20 lat. Ty, co się stało, to ja nie wiem.
It's going to be our last show as Young English.
No dobra.
So you guys are going to be crying by midnight or whenever.
Bolek. Bolek to również był kolega z pracy Karola, który tego dokładnie nie wiem, czy grał w FC Albatrosie, ale te statystyki zrobiłem mu w miarę równe, żeby było tutaj tak podobnie.
I think we're going to get home sometime now. Anyway, Facebook.com/EWHipHop, Twitter.com/EWHipHop. Brett Paisley.
Teraz Tadeusz Norek, czyli druga osoba, która myślę, że jest po prostu bardzo ważną postacią w Miodowych Latach.
Thanks to everybody preemptively for coming out, and thanks to everybody for listening. You guys are great. See you.
Sąsiad Karola i najlepszy ponoć lewoskrzydłowy, zawsze był chwalony, nawet sam Byku Nyrdal w odcinku jednym z Miodowych Lat, gdzie tam było o piłce nożnej, to był taki przeciwnik z Orłów, z Otwocka. On właśnie powiedział, że Tadeusz Norek akurat był dosyć dobry, więc dlatego ma te statystyki nawet niezłe, jak widzicie. Nawet nie wiem, czy on może ma nawet 3 gwiazdki sztuczek. On ma aż 4 gwiazdki sztuczek. O cholercia. Widzicie, 4 gwiazdki sztuczek ma. Wzrost robiłem, jak mówiłem, tak jak powinno być, czyli od aktorów. Wojtek Pakuła był w odcinku Ptak na parapecie, czyli to jest junior FC Albatrosa, gdzie trenerem był właśnie otóż to Tadeusz Norek. On był dosyć wysoki, dlatego ma 1,84 m. Zrobiłem go z grudnia 31, żeby tu był najmłodszy. I jest napastnikiem. Brydzyk. On po prostu miał Brydzyk się nazywać, to mi trochę nie wyszło. Ale słuchajcie, on ponoć on grał w FC Albatrosie, trochę mi overall aż za bardzo, za słaby overall mu zrobiłem, ponieważ on grał w FC Albatrosie i też był mu omówiony w jednym odcinku. Tak naprawdę nie wiadomo, jak on wygląda razem ze Stefanem Ślączakiem, tylko było o nich powiedziane, dlatego ich tu wstawiłem. Doktor Jary, czyli doktor psychiatra, który po prostu leczył w tym, był chyba w dwóch odcinkach w Miodowych Latach i go tutaj wstawiłem. Sierżant Kęcik również nie był często w odcinkach, ale był takim jednym z młodszych tych sierżantów, gdzie razem Tadek i Karol brali udział tam, będąc sierżantami. No i po prostu postanowiłem, że sierżanta Kęcika tutaj akurat wstawię. Heniu to był gościu, który ciągle, ciągle był związany z hazardem. Chciałem hazardem powiedzieć, a przyzwyczajony do Edena. No i po prostu był skazany wcześniej, był w więzieniu i po prostu za to, że za obstawianie tych wyścigów konnych. I był potem również barmanem, kelnerem w jednej z knajp, gdzie po prostu byli nasi tytułowi, nie, nasi główni bohaterowie, czyli Karol i Norek. W dwóch odcinkach chyba się pojawił.
Bjorn Bergenstrup to jest osoba, która nie ma narodowości polskiej. Możecie sobie zastanowić, o co chodzi. To jest Norweg. Norweg, który pojawił się w odcinku tak samo jak, nazwanym tak samo jak ma na imię i nazwisko. To był tramwajarz, który przyjechał do Karola, żeby poznać polską gościnę. Jest dosyć wysoki, grał, nie wiem jakiego aktor grał, ja tych wszystkich aktorów nie pozapamiętałem, ale macie jego zdjęcie, jak on ogólnie wyglądał. Bardzo fajny odcinek, jeden z lepszych, dlatego warto obejrzeć. No i lecimy dalej. Zenon Kluczny. Zenon Kluczny również tak jakby rodzina Karola, bo ożenił się chyba z kuzynką Aliny, nie wiem dokładnie, już zapomniałem jak to było, ale był w jeszcze odcinku jeden, że prawdziwy chyba przyjaciel, gdzie właśnie on zaprzyjaźnił się z Karolem i obrażał Norka i mówione było, że jest rezerwowym w FC Albatros. Jordan, to jest Hakim Jordan, czyli po prostu zrobiłem go z Senegalu, to był, ogólnie on był najprawdopodobniej Polakiem, ale ja tak postanowiłem zrobić. Był to sąsiad, który po prostu był czarnoskóry, był DJ-em i był tylko chyba w jednym odcinku, ale tak charakterystyczną osobę trzeba wstawić do tej serii. No i to wszyscy dzisiaj jeszcze wam przedstawię takie zasady, czyli zadania. I otóż to na urozmaicenie serii wymyśliłem zadania. Zadania, które będą podzielone na drużynowe, zawodnicze i od widzów drużynowe. Tu się właśnie wam przedstawiają i mamy za nie, za uzyskanie jakiejś, jak po prostu zrobimy jakieś zadanie, to mamy nagrodę. Tak jak wygra jeden mecz, to mam transfer zawodnika do 50 overalla. Transfer zawodnika do 55 overalla, jeśli wygramy 10 meczy z czystym kontem w sezonie. Podpisanie kontraktu z wolnym zawodnikiem. To jak wygramy, wygranie meczy 4 bramkami lub więcej. Wysłanie, potem mamy transfer Marka. Marek to jest stworzony przeze mnie zawodnik, który jest dosyć
Słuchajcie, i tutaj muszę się wtrącić, ponieważ stworzony przeze mnie Marek został stworzony z wiekiem ponad 40 lat i zakończy karierę po tym sezonie. Dlatego Hefisia, czyli drugiego stworzonego zawodnika, jakoś tak, nie wiem <laughs> dokładnie jak on się nazywa, nazwałem go dziwnie, ale wygenerowałem go przez FIFA po prostu klikając losowo. Statystyki sam mu trochę porobiłem, trochę losowo i on będzie zamiast Marasa, jeśli wygramy 7 meczy. Overalla nie ma wysokiego, bo chyba tam 44, więc to tyle.
stary, nie ma jakiegoś wysokiego overalla, ale zawsze jest pomocą, bo my nie mamy tej kadry, jak widzieliście, dużej. No także on, jeśli wygramy 7 meczy, Lider w połowie sezonu to jest wysłanie łowcy talentów, transfer zawodnika do 65 oceny ogólnej i wysłanie łowcy talentów to jest wygranie ligi. To jest na nowy sezon. Wszystko możemy spełniać w jakim chcemy czasie, ale w danym sezonie, chyba że oczywiście wygranie ligi. A jeśli chodzi o następne zadania to mamy zawodnika, czyli mamy tak, że jeśli nasz zawodnik strzeli hat-tricka, będzie miał 3 asysty, albo nasz bramkarz, czyli w tym wypadku Karol Krawczyk, będzie miał 8 czystych kont i będzie gol z wolnego, to każdy z tych zawodników, który zrobi coś w tym stylu, zrobi coś z tych zadań, będzie miał intensywne treningi, przez co będzie lepiej się rozwijał. I tutaj jeszcze następne zadania od widzów, czyli od was. Wy wymyślacie, ja wybieram 3 zadania. W jednej z nich chcę, żeby nagrodą był stworzony przeze mnie zawodnik, Hapiś czy coś takiego, nie pamiętam jak go nazwałem. Totalnie jakiś murzynek, kurczę, nie wiem skąd. I po prostu macie pisać jakiekolwiek wyzwanie, nie wiem, wygraj coś. No ja po prostu wybiorę najciekawsze z waszych wyzwań, 3 wyzwania i będziecie po prostu pokazani na odcinku i powiem, o to tego wyzwania, także myślę, że warto napisać coś ciekawego, bo możecie się pojawić na odcinku. A dzisiaj taki odcinek właśnie bardziej informacyjny, plus zagram jeden mecz w turnieju przedsezonowym, także zaraz widzimy się w meczu. Super trening, wszyscy na A i B, sam go grałem i overale się wbijają, także Pakuła, Krawczyk i Jary wbijają statystyki. Norek również coś tam powbijał. Także dzisiaj zagramy, jak mówiłem, jeden mecz. Ważne informacje o rynku transferowym, parę słów wstępu. Dobra, to wszystko chyba wiemy, o co chodzi. Po prostu lecimy do najnowszego meczu z hiszpańskim zespołem najprawdopodobniej, jeśli się nie mylę. Mirandes. Także skład będzie wyglądał otóż to tak. Wolka jednak trochę tutaj bardziej zapuścimy. To jest SPO. Mamy Pakułę, Bolka, Stasia, Jordana, Norka, Poltka, Misiaka, Ślączka, Kurskiego, Zawiszy, doktora Zawiszę, Krawczyka oraz Janka. Także tak to wygląda, a na ławce jak widzimy ci zawodnicy. No nic, to będziemy grali. Gramy otóż to na 5 minut, klasa światowa. Będzie ciężko, ale dam radę. Poldek wybija, Rujeman przed polem karnym. Oj, wchodzą i dobra. Pierwszy strzał, no i bramka.
Na pewno będzie ciężko w tej karierze, będzie ciężko, ale o to też chodzi. Tutaj mamy się trochę pobawić, a nie stresować, wychillować od FIFA Ultimate Team. No, dobry strzał, no i Karol Krawczyk bezradny przy tej sytuacji. Zobaczmy jeszcze raz. Dobra, to gramy dalej. Poldek. Jest pole karne, jesteśmy w polu karnym. Ale no tak nie kleiła się nam ta akcja. I tam gdzieś podanie, ajajaj, wybijają nam przeciwnicy, no nie. A już było blisko, już tutaj Sergio Perez, bramkarz, był zakłopotany, nie wiedział, co się dzieje. Może lepiej tutaj właśnie podać, bo my nie mamy najwyższych zawodników. Do Noreczka. Noreczek tu, nie. <laughs> Dobra, Bolek. Bolek do Pakuły. Jeszcze Poldek, Poldek nie dał rady, Poldek Misiak. Oj, nie trafił w piłkę, aj, było blisko tutaj do strzelenia bramki. No, aj, kurczę, co on trafił, tylko on tak skiksował, kurczę, no nie wierzę w to. Oj, ten wślizg nieudany i teraz co, podanie i... No nie, drugi strzał, druga bramka. Aj, ciężko się gra. My przeważamy, ogólnie mamy więcej posiadania piłki w ogóle, ale oni dają jeden strzał. No i mają już bramkę, drugi strzał, kolejna bramka. O, Krawczyk nie będzie tutaj <laughs> naszym super bramkarzem. Aj, dobra. No nie, świetne podanie. Jest! Karol broni! Karol broni! Karol naszym bohaterem w tej sytuacji. Świetnie, Karol. Oj, może tutaj być kolejna bramka. I słupek nas w tej sytuacji ratuje. Ja nie wierzę. Wybij to, wybij to. Trzeba trochę pograć piłką. Norek! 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 Norek!
Tak.
Nie, dlaczego Sergio Perez broni taki piękny strzał Tadeusza Norka? Zobaczmy to jeszcze raz. Tadeusz Norek. Bardzo ładny strzał, ale nasz bramkarz przeciwników broni. Koniec tego spotkania. Przegrywamy 2-0. Ciężko się nimi gra, nie spełniliśmy pierwszego zadania, czyli wygrania. Już myślałem, że może będę się cieszyć z tego, że będę mógł po prostu zakupić jakiegoś zawodnika do tego teamu. A jak widzicie, oni nad nami przeważali to mocno, a jeśli chodzi o oceny, to u nas, patrzcie, Bergenstrup taką dobrą ocenę dostał, a grał tylko połowę. Norkiem się świetnie gra, no jest taki zwinny, fajny, trochę taki Arjen Robben, nawet z włosów trochę. No cóż, no byli po prostu lepsi. <laughs> Także mam nadzieję, że filmik wam się podobał, lajkujcie, subskrybujcie i piszcie wasze właśnie zadania do tej kariery. Także siema.